Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić na szydełku splot pająk. Oto jest ten splot. Bardzo ładny splot i prosty w wykonaniu. Wykonuje się go głównie z półsłupków i oczek łańcuszka. Jak wykonać ten splot? Rozpoczynam od łańcuszka i łańcuszek można zrobić z dowolnej liczby oczek plus dwa oczka na końcu. Ja zrobię łańcuszek z 15 oczek plus 2, czyli 17 oczek. Mam wykonany łańcuszek i teraz przechodzę do pierwszego rzędu. Wbijam się w drugie oczko od szydełka. Tu jest pierwsze, drugie oczko i w tym oczku zrobię półsłupek, czyli wbijam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę i przeciągam przez dwie pętelki. Mam półsłupek. Następnie w oczku obok zrobię półsłupek, oczko łańcuszka i w tym samym oczku jeszcze jeden półsłupek. Następnie omijam jedno oczko i w kolejnym robię półsłupek, jedno oczko łańcuszka i półsłupek. I tak teraz robię do końca tego rzędu i na samym końcu zrobię tylko jeden półsłupek w ostatnim oczku. Czyli teraz omijam jedno oczko i w kolejnym półsłupek, oczko łańcuszka i półsłupek. I tak jak wspomniałam, kończąc rząd omijam jedno oczko i tu się w ostatnie wbijam i robię półsłupek. Mam zrobiony pierwszy rząd. Przechodzę do drugiego, jedno oczko w górę, przekręcam robótkę i w drugim oczku szydełka 1, 2 robię półsłupek.
Następnie teraz będę pracowała na tych oczkach łańcuszka, tutaj, prawda, między tymi półsłupkami. Czyli tutaj na samym początku tylko jedno oczko odstępu mam, omijam to oczko i tu w kolejnym, czyli tu na tym łańcuszku robię półsłupek, oczko łańcuszka i znowu na tym samym łańcuszku kolejny półsłupek. Następnie omijam dwa oczka i w kolejnym tutaj, czyli na łańcuszku znowu półsłupek, jedno oczko łańcuszka i w tym samym oczku półsłupek. I znowu dwa oczka omijam i w kolejnym półsłupek, oczko łańcuszka i półsłupek. I tak powtarzam do końca rzędu. I na samym końcu znowu tu jedno oczko omijam i w ostatnim oczku robię półsłupek. Tak wygląda robótka po dwóch rzędach. I tak naprawdę teraz to już należy tylko powtarzać ten drugi rząd, czyli znowu jedno oczko łańcuszka, przekręcam robótkę i w drugim oczku od szydełka półsłupek. I znowu na samym początku omijam jedno oczko i tutaj wbijam się pod łańcuszek z jednego oczka i znowu półsłupek, oczko łańcuszka i znowu półsłupek. Następnie omijam dwa oczka i tu w następnym półsłupek, oczko łańcuszka, półsłupek i znowu dwa oczka omijam i tak powtarzam do końca tego rzędu.
I tak wygląda robótka po trzech rzędach. I tak jak już wspomniałam, teraz należy tylko powtarzać cały czas te rzędy i w takim większym kawałku ten wzór pająk tak wygląda. Z obydwu stron. Bardzo fajny wzór, można go wykorzystać do bardzo wielu robótek.